Ja i moi rodacy przyjechaliśmy tu aż z Sycylii i zauważyliśmy, że brak ci ogłady. Mamy dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Damy ci porządną lekcję savoire vivre. Posłuchaj mnie teraz uważnie. Gogusiu. Po pierwsze ubiór. Do restauracji nie przychodzisz w dresie, nawet jeżeli w nim przybiegłeś. Na spotkaniach oficjalnych obowiązuje zasada pustych kieszeni. Luka ci to zademonstruje. Mówiąc prościej, jeżeli idziesz na spotkanie z szefem swojego gangu, to nie wypychasz swojego garnituru pałką teleskopową, klamką, nożem czy maczetą, ani darmowymi talonami na frytki w barze u śruby. Rzeczy niezbędne, takie jak klucze czy portfel, przechowa twoja niewiasta w swojej jakże przestronnej torebce. Czy to jest zrozumiałe? To dobrze. Może cię dzisiaj nie zabijemy. Twojej kobiecie należy się szacunek. Teraz Luka będzie twoją partnerką, a ty pokażesz mu, jak ładnie się z nią przywitasz.
Hmm? Mamma mia! Co robi?
Aż zabolało to moją niezhańbioną, uczciwą pracą rękę. Nie wyrywasz rzepy w familiadzie, musisz się bardziej wczuć. Musisz być bardziej okrzesany niż Shrek. Nie wiesz. Przejdźmy dalej. Teraz sprawdzimy, jak potrafisz przywitać gości. Zademonstruj nam proszę swoje umiejętności obracania się w towarzystwie. My będziemy twoimi gośćmi.
No jak to, panowie? Wszystko git?
Tak, to możesz się witać ze twoimi koleżkami z Łazarskiego, kiedy będziecie szli kroić jakichś biednych i uczciwych studentów. Powinieneś raczej powiedzieć dzień dobry i uśmiechać się przy tym, wiesz, jak Krzysiu Ibisz w reklamie Head and Shoulders. Jeżeli chcesz podarować komuś kwiaty, pamiętaj, zarówno ich barwa, wielkość oraz ilość ma znaczenie. Jakie kwiaty podarowałbyś kobiecie na pierwszej randce?
Yy, kalafior?
Wstrzymaj się, Janeczku. Wstrzymaj się. Chryzantemy. To są piękne kwiaty. Ale jeśli osoba, którą je chcesz obdarować, żyje, radziłbym ci bardziej kupić róże lub tulipany. Widzisz, synu, od teraz już nie jesteś Blacha. Jesteś Sebastian. I zaczynasz nowe życie człowieka kulturalnego.
Dzięki, zawsze wiedziałem, że w Hiszpanii jesteście dobrymi ludźmi.
Nie musisz być inteligentny. Ważne, że jesteś kulturalny. Teraz idź już.
No, szefie. Zawsze wiedziałem, że uczenie ludzi kultury to jest nasze powołanie.
Ty już nie bądź taki Sokrates z tymi swoimi sentencjami. Bierz lepiej łopatę. Kolega Sebastiana był nieco bardziej oporny na wiedzę.